Przy yerbie o skarbach. Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Witam ja Was serdecznie na razie z samochodu. Ogólnie jesteśmy na Jurze. My, czyli ja i Dawid.
Dzień dobry.
I na razie jeszcze nie wiemy, czego my szukamy i gdzie jedziemy. Jedziemy odkrywać skarby, ale jeszcze nie wiemy jakie. No i teraz pojawiają się dwa pytania. Albo robimy temat poszukiwania września, czyli trzydziesty dziewiąty rok, jakieś pierwsze dni mm, tego, co tutaj się działy, albo partyzantka.
Pod warunkiem, że oba tematy nie nałożą się razem, bo też takie miejsca tutaj są, gdzie w zasadzie mamy w sumie i czterdziesty piąty, i partyzantkę, i trzydziesty dziewiąty, i pierwszą wojnę światową, a sporadycznie jeszcze, przynajmniej w teorii, powinno się nakładać powstanie styczniowe.
Powstanie. No i średniowiecze wszędobylskie, że tak powiem, nie? Tylko trzeba mieć nosa i jakby poczucie takiej świadomości, że to, co odnajdujemy, czasami takie zwykłe żelazo, które jest niekształtne, może być reliktem jakiegoś średniowiecza. I często jest to odrzucane przez wielu poszukiwaczy. Czy to jakiś nożyk, czy to jakiś raczek.
I często jest świadomość, że średniowiecze powinno wychodzić w kolorze, a okazuje się, że jednak przynajmniej w naszych rejonach tego średniowiecza jest zdecydowanie więcej żelaznego, ewentualnie monety, no to wiadomo, ale
No ale głównie jako odłamki, jak kopiesz odłamki, to znajdujesz, zaczynasz trafiać jakieś dziwne średniowiecze, nie?
tak, tym bardziej, że podłużne czy jakieś niekształtne odłamki od szklanek szrapnelowych, yy, to wiadomo. Sygnały bardzo zróżnicowane i zupełnie nie jak yy, odłamki.
Na razie jedziemy w kierunku miejsca, gdzie i trzydziesty dziewiąty, no i było jedno z miejsc, gdzie zrzucano zasobniki.
Czekaj, bo ja bym w ogóle zawrócił i pojechał tamtędy.
To tutaj to było. Gdzieś tutaj. Oczywiście to wygląda inaczej niż kiedyś wyglądało.
Jeszcze wyszło słoneczko dzisiaj.
Ale wtedy, wtedy to nie było słońca, wtedy to był e, piękny księżyc, bo tylko w takie noce tutaj przylatywano. I gdzieś tutaj zrzucono, myślę, że te zasobniki, których elementy trafiliśmy. To było tutaj.
Na pewno jedno z kilku zrzutowisk funkcjonujących w całym obwodzie. Też trzeba pamiętać, że czasami kryptonim dla danego zrzutowiska to bardziej był kryptonim dla danej placówki, a mogło być zmienione na zapasowe. Czasami żandarmeria lubiła myszkować i sprawdzać tematy. Tutaj zresztą pojawiła się od razu żandarmeria niemiecka według relacji i wypytywała miejscowych o to, co tu się wydarzyło w nocy, i widząc odjeżdżający oddział, miejscowi myśleli, że to spadochroniarze na zarekwirowanych furmankach i że to nie był zrzut materiałowy, tylko że tutaj zrzucono dywersantów czy spadochroniarzy po prostu.
Jestem ciekawy, bardzo ciekawy, czy tutaj jak ten zrzut się odbył gdzieś tu w tych krzakach, te elementy spadochronu, chociaż jakaś klamra gdzieś tu leży. Ciekawa rzecz.
Fajne jest to, że teren się nie zmienił za dużo od wojny. Mniej więcej ściana lasu jest tam, gdzie była. W zasadzie nawet y, y, wszystkie jakieś punkty topograficzne prawie się zgadzają.
I dodatkowo jeszcze wrzesień tutaj.
Y, tak, jedna z głównych dróg y, przebijania się tutaj z okrążenia i tu już mieszanka w sumie. Dużo siedemdziesiątego czwartego Pułku Piechoty, ale nie tylko.
Moi drodzy widzowie, powiem wam tak, e, ależ coś bym chciał dzisiaj trafić takie namacalne z tego początkowego miejsca, skąd pobierano te zrzuty, czyli z samego zrzutowiska. Ale powiem ci, e, ostatnio słuchałem tam ciekawych historii i nie wiem, czy to jest legenda, podobno to jest jakieś w dokumentach gdzieś nawet w Londynie opisane. Zrzut wykonany dla polskich partyzantów przez Niemców. Słyszałeś o czymś takim kiedyś? Honorowy zrzut, wygrany w karty.
O, to tego pierwsze, pierwsze słyszę.
Broni. Jakaś, jakaś tam akcja się odbyła, było coś gdzieś... Jak, ja to chcę w ogóle rozbić na czynniki. Słyszeliście o tym, moi drodzy widzowie? Że gdzieś chyba to było... Yy, w jakim to było województwie? Nie wiem, czy to nie było na... E, gdzieś poznański. Jakaś sprawa zrzutu, którego dokonano, dokonali Niemcy, jakiegoś, nie wiem, chyba nie aż tak wielkiego, ale był jakiś taki honorowy zrzut jakiejś ilości broni po jakiejś przegranej w karty. <laughs> Jak to usłyszałem, mówię, się aż pośmiałem, ale ktoś mówi, poszukaj, jest to w dokumentach nawet w Londynie. Nie?
W, w wielu legendach ziarnko prawdy jest, więc trzeba sprawdzać.
Kurde, aż, aż muszę sprawdzić, nie? Ileś zrzutów dokonanych przez Brytyjczyków i jeden zrzut honorowy dokonanych przez Niemców. <laughs> To jest ciekawa sprawa. No to co? Zaczynamy.
Jak, masz coś?
Na razie cisza. Śmieci.
No ja cały czas na razie jakieś puszki. Ale pogoda, powiem ci, nam się trafiła.
Listopadowa pogoda bardzo ładna.
Nie, no dziś to jest wybitnie ładna pogoda. Ty, Dawid, a co byś dzisiaj chciał trafić?
Ostatnio cały czas rozmawiamy na temat partyzantki, to może w końcu coś fajnego wrześniowego.
Tak?
Dawno nie trafiłem żadnego R K M u.
Kurde, Dani, nie gadaj. Ja to wiesz, jestem tak nakręcony na tą partyzantkę, bo tyle się człowiek teraz tych historii naczytał.
Nie, na takie coś tutaj nie liczę.
I wiesz, chodzisz, te miejsca, te charakterystyczne jakieś opisy, punkty. Tak się to wszystko zgadza. Nie, no taki stary pień. Przy zrzutowisku. To co tu może być? Raczej śmieć niestety. Tak? Czy nie tak? Na pasy ze złotem, które zrzucano, nie liczę. Bo to już zostało rozdysponowane, co wynika z dokumentów. A tych pasów sporo było ze złotem na, w zrzutach. Niestety. Tu mamy złoto. A nie, przedwojenny kapsel. No proszę bardzo. Co my tu mamy? Małego ketla. Takiego dla dzieci. Jak sobie jakieś małe dziecko ćwiczyło. Tak? No właśnie. Wiecie co to jest, moi drodzy widzowie. Ci, co pracują w polu, to wiedzą, a jak ktoś w polu nie pracuje, to mu się to jedynie z ketlem kojarzy. No, co to jest? A tam co, kolorek?
Kolorek wygląda sygnał troszeczkę na łuskę, ale zobaczymy. Jest tu dużo śmieci w okolicy. Ma to plusy i minusy. Dla wytrwałych to są plusy.
Nie liczę. Nie liczę tutaj na spadochron, bo to wszystko zabierano jako bardzo cenny materiał. Ale klamerka.
Łuseczka.
Ale co to?
Łuseczka pierwszowojenna.
Mosin.
Mosin. Tak jak przypuszczaliśmy.
Niestety. Dobra. Nie. Tu jest ładnie. Tu jest ładny kraniec lasu, taka lizjera. I tutaj warto byłoby pochodzić. Może gdzieś tutaj też coś skitrano. Aha, jeszcze telefony. Dobra.
Czas na małą przerwę. Właśnie, moi drodzy widzowie, wszyscy ci wnikliwi, nie tylko ci, co chodzą z detektorem metali, ale wszyscy też ci, którzy wnikliwie obserwują świat ich otaczający, często różnego rodzaju przeszukują wzrokiem rupiecie. Też możecie trafić jakieś rzeczy ze zrzutów. Coś tam gdzieś leci. A możecie trafić właśnie szukając nie tylko po polach i tak dalej, ale w jakichś komórkach, różnego rodzaju klamry z zasobników, spadochronów, klamry bezpośrednio z oporządzenia spadochroniarzy. Tak to wygląda. Tutaj chyba przykład jest różnego rodzaju takich klamerek znalezionych pod Arnhem, jak dobrze pamiętam, z opisu tego zdjęcia. Ciekawa sprawa. Zwracajcie na to uwagę, bo może szukając takich klamerek i odkrywając je gdzieś na polu czy w jakimś miejscu, dotkniecie tej historii właśnie zrzutów dla Armii Krajowej. To jest dość ciekawy temat, bo dalej śledząc i tropiąc te tematy, może dojdziecie w miejsca, gdzie te zrzuty, te z, z tych zrzutów zasobniki trafiały, traficie fragmenty zasobników, a życzę Wam, abyście i trafili prócz zasobników jakiegoś stena, jakąś radiostację. Choć marzeniem chyba każdego, kto śledzi te tematy, jest znalezienie pasa wypełnionego złotymi monetami. Znacie tematy pasów ze złotymi monetami. W ogóle pa-, y, tematy z, zrzutu pieniędzy dla, dla Armii Krajowej to jest, kurde, na, na osobny odcinek by się to nadało opowiedzieć tą całą historię pieniędzy, jakie były tutaj dostarczane, w jaki sposób one były dostarczane, jak były rozdysponowywane. Ależ tego jest naprawdę bardzo dużo. Aha, w ramach jeszcze ciekawostki dla Was, wszystkich tych, którzy pytają, co ja takiego czasami noszę zimową porą lub jesienną na sobie, takiego wełniano-skórzanego zbója, wyroby pracowni, takiej rodzinnej pracowni krawieckiej Idę w las. Niesamowite rzeczy. Kto tam wnikliwy i obserwuje, to widział, że i w lato czasami w takiej lnianej koszuli chodzę, czy też na wiosnę w jakimś golfie wełnianym i tak dalej. Wszystko to są takie ubrania naturalno-outdoorowe. Możecie sobie zajrzeć na stronę tej rodzinnej pracowni. Bardzo ciekawy, bardzo ciekawy asortyment. Każdego, ka-, dla każdego, kto lubi naturalne rzeczy i nie wiem, lubi temat outdooru, bushcraftu, zapewne mu się to spodoba. Rzeczy szyte na miarę, można się dogadać z dożywotnią gwarancją, co mi się gdzieś tam, nie wiem, przytrafi jakiś przypadek, gdzieś się obalę albo zahaczę o gałąź, wysyłam zawsze jakieś poprawki lub naprawy mi robią. Idę w las, zobaczcie, macie tutaj pracownię krawiecką, tworzoną właśnie przez pasjonatów gór, lasów, wędrówek i biwakowania. Szyją tutaj Wam na miarę naturalne ubrania outdoorowe, specjalizują się w wełnie, skórze impregnowanej bawełnie.
Każdy z tych produktów, z tych ciuchów ma dożywotnie, jak mówiłem, wsparcie techniczne. No i ekipa tutaj stawia na swobodny kontakt z klientem, aby właśnie najlepiej na jego potrzeby odpowiedzieć. Trzeba umieć, że tak powiem, się odnaleźć w skórze, w wełnie. Bardzo oryginalne chodzenie jest w takich ubraniach. Teraz to już jest kolejny, kolejny level tych ubrań. To już jest taka jakby bardziej ubita wełna. Te moje poprzednie zbóje z zeszłych lat, w których latałem, one były bardziej takie przewiewne. Ten jest mniej przewiewny. Ten jest bardziej taki dopasowany, ciasnawy. Taki jak właśnie potrzebowałem, bo te luźne też były fajne, ale ja cały czas szukałem takiego bardziej ściśniętego. No i teraz w końcu mnie ścisnął ten zbój i w nim latam. Trochę sobie poopalałem tą skórę, żeby jeszcze takiego designu dostała jak liście w lesie. Masz coś?
Nie mam, same śmieci, jedną łuskę. Myślę, że trzeba troszkę rozszerzyć krąg poszukiwań. Zobaczymy.
No ja też na pusto. E, nawet klamerki nie mam, prócz jakiejś tam poniszczonej amunicji wrześniowej. To co? Przenosimy się dalej. Zobaczcie, ja mam coś takiego. Poznajecie? Zgrzebło. Natomiast nie wiem, czy to jest wojskowe, czy nie. Poznajesz?
Yy, może być wrzesień.
Może być?
Mhm, ale trzeba obejrzeć dokładnie.
A po czym, jakie są jakieś charakterystyczne?
Polskie zgrzebło powinno być sygnowane. Yy, a poza tym yy, powinno mieć dwie blaszki po trzy nity z tyłu. Tutaj tych blaszek nie widać, ale może po odczyszczeniu zobaczymy. Natomiast yy, z reguły z tyłu były sygnatury yy, producenta.
No ja mam, jak widzicie, na razie tylko to zgrzebło. Machniemy je tu jakąś szczoteczką. Powiem Wam, najbardziej zgrzebła to mi się średniowieczne podobają, ale to, to są naprawdę ładne rzeczy. Natomiast to akurat jest takie, ani nie wiadomo czy cywilne, no ale jesteśmy w miejscu, gdzie trochę września wychodziło. Tutaj też ten mój bagnet kiedyś wyszedł. Jak kojarzycie moje filmy, to takie tu były skarby. No, szukaliśmy, szukaliśmy zrzutów, rzeczy po Armii Krajowej. Trafiliśmy po wrześniu jakieś pamiątki prawdopodobnie, bo takie tu jest miejsce. No i musimy pomyśleć, co robimy dalej. Gdzie się przenosimy? To to tak wyje? Policja. No i nie zawsze tak jest, że jak się łazi, e, szuka skarbów, to się te skarby znajduje. No ale my nie odpuszczamy. E, Pierwszym miejscem, w którym poszukiwaliśmy, po, dzisiaj poszukiwaliśmy, rozpoczęliśmy poszukiwania, to było miejsce centralne, czyli to najważniejsze w miejscu, gdzie spadały zasobniki, czyli jedno ze zrzutowisk tej całej placówki, bo jak tutaj Dawid też mówił, tych plac- na placówce odbiorczej zrzutowisk mogło być kilka wyznaczonych.
Oczywiście.
Poszukiwaliśmy później pomiędzy miejscem tego, gdzie był ten, gdzie odbył się ten zrzut, a miejscem, gdzie kiedyś nie odpuściliśmy i trafiliśmy, jak pamiętacie, części zasobników zrzutowych. Czyli takie miejsce, jakby, nie wiem, nazwijmy to bunkry. Chyba dobre określenie to będzie bunkier, w którym tam w rejonie przeszukiwaliśmy i trafiliśmy elementy zasobników zrzutowych. I też nic nie trafiliśmy. Dlatego się teraz przenosimy w miejsca obozów partyzanckich, w miejsca też, gdzie były te bunkry, gdzie ukrywano zasobniki. Była ekipa wyznaczona do ochrony takiego zrzutu, była ekipa wyznaczona do przewożenia, prawdopodobnie inna lub część tej ekipy do dostarczenia do takich właśnie bunkrów tych zrzut, zasobników zrzutowych, jak i paczek. Paczek było około dwunastu i zasobników było około dwunastu przy takim jednym zrzucie, jeżeli odbywał się akurat wtedy z terenu Anglii, bo niestety nie mogli wziąć więcej, no ale jak już tutaj z Włoch latali, no to, to już mogli nieco więcej towaru napakować. Um, Ale jedna rzecz, teraz tutaj wracamy, chcemy tutaj teraz poszukać. Dawid, ty masz nosa, żeby dzisiaj coś trafić? Z takiego, co byś chciał trafić w miejscu, gdzie były te obozy partyzanckie, obozowiska i trafialiśmy te elementy zasobników?
Ja cały czas mam wrażenie, że coś na nas dzisiaj czeka, bo cały dzień w sumie jakieś tam śmieci, ewentualnie jakieś drobne mm, śmieci pobitewne, tak to nazwijmy, czyli jakieś łuski, pociski, ale nic szczególnego tak naprawdę nie było. Mm, czasami tak jest też, że się zrobi troszkę kilometrów po lesie. Inna rzecz jest taka, że miejsce, na którym odbywały się zrzuty, to jest zawsze loteria. Mogą się trafić różnego rodzaju elementy spadochronów doraźnie gdzieś ukryte na przykład, a może być tak, że one w ogóle tam zdeponowane nie były, albo już są znalezione, bo nie ukrywajmy, to też nie są miejsca, które od wczoraj poszukiwacze odwiedzają, bo to są na wielu, na mapach wielu poszukiwaczy w pewnym sensie miejsca święte i bardzo dobrze znane.
Tak, dokładnie. Ale nie odpuszczaliśmy i trafialiśmy. Ale dziś jest taki dzień, powiem Ci, przed chwilą był taki moment, że już chciałem dzisiaj odpuścić, żeby się, wiesz, jedziemy do domu i pogoda taka lipna się zrobiła. Ale jeszcze ten, jeszcze raz, ostatni raz, trzeci raz dzisiaj ten wieczór, jeszcze idziemy. Ja mam e, takie, taką myśl, jeszcze raz bym parę dołków takich na ślepo zrobił w miejscu, gdzie były te, bu- te bunkry, gdzie te zasobniki przetrzymywano. Dalej mam to w głowie, gdzieś musza, musiano kitrać, jak, przy, jak tu był ten referat, wyznaczoni ludzie z tego referatu do odbioru tego zrzutu i dalszego ich rozdysponowywania, wtedy kiedy te zrzuty spadały i to się niszczyło, musieli gdzieś to komisyjnie spisywać i gdzieś to tutaj utylizować. I to gdzieś tutaj musi być. A tam były cuda w tych zasobnikach i w tych paczkach.
O ile na przykład poniszczoną broń sądzę, że odsyłano do rusznikarni centralnych, o tyle na przykład Nie sądzę, żeby amunicję czy elementy różne inne próbowano w rusznikarniach naprawiać, bo to nie da się tego wykonać bez specjalistycznych maszyn.
Od, do odzysku czegokolwiek, no.
To nawet zwykłej łuski karabinowej tak naprawdę nie odzyska się bez, bez, bez specjalnych maszyn.
No ja to liczę na bardziej jakąś taką pogniecioną amunicję, jakieś, nie wiem, chociaż jak ktoś tam może przebywał gdzieś tutaj w tej, przy tych bunkrach, na tym obozie, jakieś konserwy pozakupowane, no, to wszystko musiało być kitrane, żeby tego nikt przypadkiem nie znalazł, nie?
Środki sanitarne przecież spadały, sprzęt łączności, środki oświetleniowe.
Też poniszczone, no. Masa broni, wszystkiego, nie?
O ile jakieś części do radiostacji da się odzyskać z jakiegoś pogniecionego, nazwijmy to kolokwialnie, truposza, o tyle już na przykład pogniecioną obudowę czy elementy inne, nie wiem, czy przypadkiem nie ma miejsc, gdzie to właśnie deponowano.
Widziałem taki też dokument jeden, w którym było na przykład, że paczka z butami spadła i się spadochron nie otwarł i te buty były wszystkie do, do wyrzucenia. To był taki opis, no po prostu całkowicie część z butów się rozleciała, nie? Więc no, musieli to też gdzieś skitrać, żeby nie było widać, że to są gdzieś tam brytyjskie buty, nie? Że ktoś w tym tutaj nie biegał.
Pewnie. Chociaż przy butach to jeszcze uwierzyłbym w to, że dało się znaleźć ym, nawet szewca, który w jakiś sposób y, podjąłby się przynajmniej naprawienia części, bo buty to zawsze się przydadzą.
Skórę, aha. W sumie racja, no dokładnie. Czy zelówki powyciągać, no.
Natomiast y, jest w ogóle bardzo wiele niewiadomych jeszcze w tym temacie.
No, może coś się wyjaśni, jak dziś wykopiemy znowu parę dołów na ślepo w tych śmieciach.
Nie trafiamy guzików zrzutowych,
Kurde, chciałbym w końcu tego Brytola trafić jednego.
bo prawdopodobnie battle dresy, które tu spadały, miały plastikowe guziki takie z czterema otworami i raczej nie były to mundury, przy których były guziki z polskim godłem czy brytyjskie. Znam z tych rejonów trafienia guzików amerykańskich, ale też nie możemy w stu procentach potwierdzić.
No tak, no bo to może być sunry późniejsze, nie?
O to chodzi właśnie.
No.
UNRRA, czy nawet Sowieci mieli przecież płaszcze amerykańskie albo sukno, czy komponenty zapasowe w czterdziestym piątym.
Ale trafienie w takim bunkrze, czy w jakiejś takiej ziemiance partyzanckiej, no to już masz tego pewnika, nie?
To już jest tak.
Ale żeby to trafić w tych śmieciach, a tych ludzie potem wykorzystywali wiele dołów, których tu jest masę w tym lesie na różnego rodzaju śmietniki i teraz nie wiadomo, który jest który, czy ten jest z historią, czy ten nie jest z historią, trzeba się przez te śmieci przekopać. W związku z tym ja się muszę przebrać na brudasa i działamy. Zero sygnału. Nic. To na ślepo. Pierwsze, pierwsze zagłębienie.
Jesteś pewien, że myśmy kopali tutaj bliżej?
Czekaj, tylko wykopię ten dołek. A to nie będzie płytki dołek. Już chyba calec. Tak. Niestety. Niestety jest lipa, ponieważ to jest calec. Pół metra, już myślałem, że coś będzie w tym zagłębieniu. Kurde no. Idziemy szukać kolejnego zagłębienia. Masz coś?
Na razie cisza.
Na razie cisza. No już jesteśmy na miejscu mniej więcej w tym rejonie, gdzie były te bazy partyzanckie. Ruszamy tutaj z poszukiwaniami na ślepo w tych dołach. Powiem wam tak, chciałbym znaleźć naprawdę, teraz tak chodzę i myślę, elementy spadochronu, jakieś takie te klamry łączące tutaj te główne klamry łączące, nie wiem jak się to fachowo nazywa, szelki spadochronu? Jak się to fachowo nazywa? Możecie mi podpowiedzieć, bo się na tym nie znam. To bym chciał znaleźć, zwłaszcza że w miejscu, w którym się znajduje dwudziestego szóstego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zeskoczył ostatni cichociemny na teren kraju. Antoni Pospieszalski właśnie w misji Freston, ale to pamiętacie z mojego odcinka. Jest tam też fragment wywiadu, którego Antoni Pospieszalski udzielił chyba w radiu. Nie pamiętam, które to było radio. Zdzwonili się z Londynem i porozmawiali na temat tej misji Freston. Zresztą sama misja w sobie bardzo ciekawa. Zbyt późno się odbyła, no ale to jest właśnie ostatni zrzut. I to w tym miejscu jestem, gdzie to miało miejsce. Kurde no, gdzie to może leżeć? Taki element tego spadochronu.
Podkopiemy troszkę. Coś żelaznego ewidentnie.
O, no to już wiemy, gdzie jesteśmy.
Dzień dobry.
Czyli będzie więcej. A, kolejny e, dół, w którym wrzucano lub utylizowano elementy zasobników zrzutowych. Proszę bardzo. Czy coś będzie więcej? Miejmy nadzieję. Na pewno jesteśmy, jesteśmy na właściwym tropie. Idealnym tropie. No i zobaczcie. Mamy element zasobnika zrzutowego. No oraz te elementy idą, takie druty. Kurde, nawet na powierzchni w tych rejonach obozowisk trafialiśmy taki drut i stąd taki, pamiętacie, wystawało normalnie. Wyglądało to jak jakaś taka szpilka, tylko to z drutu było takiego grubszego. Nie mogliśmy dojść do ładu składu. Właśnie to jest z tych koszy, czyli paczek, które tutaj również były zrzucane wraz z zasobnikami. Kolejna mała układanka z większej zagadki została rozwiązana. No ten element to już jest w ogóle dziwny. Natomiast jedyne, co nam przypomina, to bączek z Mausera.
No i to chyba jest bączek z Mausera. Proszę bardzo. Ciekawa sprawa. To gdzie Mauser? Tak się ktoś zastanawia, co mógł bączek z Mausera robić w miejscu, gdzie przesiadywali partyzanci. No właśnie. Jedna z hipotez oczywiście, taka, która nam przychodzi do głowy, no to to, że ktoś zrobił obrzyna. I ten element już był zbędny. I w tym śmietniku. Proszę bardzo. Co tu jeszcze będzie?
To po bagnet?
No i tak, i bilans śmietnikowych walk. Akurat bardzo dobry i udało się. Zobaczcie, mamy tutaj kolejne trzy elementy zasobnika. Tego typu H najprawdopodobniej. Tu mamy element zasobnika, przepraszam, element y, paczki zrzutowej, ale chyba dobrze to nazwę, zasobnika typu właśnie tego kosza y, prezentowego. I co my tu mamy?
Kolejną pastę do brolin. W kolejnym miejscu, w tej samej formie. Tamta miała cynkowe yy, wieczko i jeszcze resztkę etykietki na wieczku.
I też w takim rejonie tych, gdzie stacjonowali, a jesteśmy wiele kilometrów w innym miejscu, znowu w kolejnym analogicznym miejscu i też to wychodzi. Oraz dzisiaj to. Mamy dwie pochwy do bagnetów. I teraz pytanie, czy polskie, czy nie polskie?
Szczerze mówiąc, wyglądają na polskie.
Trzeba będzie lekko podczyścić, aby coś stwierdzić. No dwie pochwy do bagnetów. Pytanie, gdzie bagnety? Gdzie te bagnety?
No i mamy przedni bączek od Mausera, tak?
Tak jest. No i
A gdzie Mauser i gdzie bagnety?
dobre pytanie. Ciekawa sprawa. W Centrum Detektorysty na Underground Passion promocja wykrywaczy Rutus Versa. Od dziś wykrywacze w nowej cenie i z nowym softem. Podstawowa Versa sondą D D dwadzieścia osiem lub D D dwadzieścia cztery w cenie tylko dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt. Versa z sondą D D dwadzieścia osiem lub D D dwadzieścia cztery plus słuchawki bezprzewodowe jedyne trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt. Versa z sondą D D dwadzieścia osiem i dodatkową sondą D D dwadzieścia cztery również jedyne trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt. Uwaga, ilość bardzo ograniczona. Serdecznie zapraszam. Artur Troncik, Saper. Masz pytania, to pisz lub dzwoń.